Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Jak narcyz tak może odejść? Jak narcyz może tak po prostu cię zostawić? Jakbyś nigdy nie istniał, jakbyś nic nigdy dla niego nie znaczył. Kiedy poznałeś narcyza, wszystko było pięknie, cudownie, bardzo intensywnie. Poczułeś coś, czego nie czułeś nigdy wcześniej. Wszystko działo się bardzo szybko, aż byliście już razem. Staliście się nierozłączni. Byliście tak blisko, połączeni. Myślałeś, że jest to to, że na to czekałeś całe życie. Myślałeś, że to jest właśnie osoba, z którą spędzisz całe życie, z którą spędzisz resztę życia. Nie przeszło ci nawet przez myśl. Nie byłbyś w stanie sobie nawet wyobrazić, że mógłbyś być z kimś innym. Nie mógłbyś sobie wyobrazić kogokolwiek innego, kto sprawia, że czujesz się tak dobrze. Mieliście tą bliskość, tą chemię, wydawałoby się nieprzerwalną więź, tak silne połączenie. Nie mogłeś sobie wyobrazić, żeby kiedykolwiek być bez narcyza. Może mówił ci wielokrotnie, że cię kocha, że tęskni. Może obiecywał ci wiele rzeczy. Może mówił, że chce wziąć z tobą ślub i mieć dzieci. Być może nie byłeś na to gotowy wcześniej, ale z narcyzem wydawało się to po prostu w porządku. Czułeś, że to jest to, że tak ma być. Może nigdy nie wierzyłeś w przeznaczenie czy drugą połówkę, ale to, czego doświadczyłeś, było niewytłumaczalne.
Nie byłeś w stanie sobie odpowiedzieć, dlaczego tak się czujesz. Nie byłeś w stanie wyrazić tego słowami. Po prostu czułeś, że jest w porządku. Narcyz sprawił, że uwierzyłeś, że on czuje się tak samo. Robił wszystko, byś w to właśnie uwierzył. Więc uwierzyłeś, że to prawdziwe. Uwierzyłeś, że oboje chcecie tego samego, że będziecie się razem rozwijać, że będziecie razem sobie pomagać, zmierzać w tym samym kierunku. Uwierzyłeś, że wszystko będzie dobrze. Im więcej czasu mijało, zaczynałeś zauważać pewne dziwne zdarzenia, pewne dziwne zachowania. Może narcyz coś takiego powiedział, może narcyz coś takiego zrobił. Niezależnie co by to nie było, wydawało się to niezgodne z charakterem osoby, którą poznałeś na początku. Wydawało się to niezgodne z charakterem osoby, której by na tobie zależało, która cię kochała, która miała o ciebie dbać. Coś zaczęło się nie zgadzać. Coś już było nie w porządku. Kiedy tylko podejrzewałeś, że coś jest nie tak, spotykałeś się z zapewnieniami ze strony narcyza, że wszystko jest w porządku. Ignorowałeś więc swoje przypuszczenia, ignorowałeś swoją intuicję, ignorowałeś swoje podejrzenia. Przeoczyłeś wiele znaków ostrzegawczych, które nawet z perspektywy czasu jesteś w stanie teraz dostrzec. Dostrzegałeś je nawet wtedy, ale je zignorowałeś, często pod wpływem narcyza. Kontynuowałeś inwestowanie całego swojego czasu w ten związek. Wierzyłeś, że budujesz coś znaczącego. Aż w końcu pewnego dnia narcyz nagle stał się zimny.
Nagle zaczął zachowywać się zupełnie inaczej w stosunku do ciebie. Stał się niemiły, odpychający, nieobecny. Stał się zgorzkniały i obrażony, jak gdybyś coś mu zrobił. Kiedykolwiek pytałeś o to narcyza, nigdy nie był w stanie dokładnie powiedzieć, co zrobiłeś nie tak. A nawet jeśli coś takiego słyszałeś, to nie wydawało się to mieć znaczenia. Nie wydawało się to istotne dla bieżącej sytuacji. Nigdy nie uzasadniało to zmiany zachowania narcyza. Wiedziałeś, że ktoś, kto cię kocha, komu zależy, kto o ciebie dba, nie traktowałby cię w ten sposób. Nawet gdybyś zrobił coś złego, to ktoś, kto cię kocha, chciałby to jakoś rozwiązać. Chciałby to jakoś załagodzić. Niezależnie co nie robiłeś, by to wyjaśnić, by to wynagrodzić narcyzowi, nigdy nie było to wystarczające. Może chciałeś przeprowadzić z nim normalną rozmowę. Może starałeś się zrozumieć jego punkt widzenia. Może kupiłeś jakiś prezent, czy okazywałeś więcej uczuć. Niezależnie co robiłeś, to nic nie zmieniało. To nie poprawiało sytuacji. To nie naprawiało waszych stosunków. Wydawało się, że to nie do rozwiązania, że to beznadziejna sytuacja. Gdy starałeś się najmocniej, by wszystko powróciło do tego, jak było wcześniej, do tego, jak było na początku. Chciałeś, by wszystko było normalnie, ale narcyz nie wykazywał zainteresowania. Nie chciał współpracować. Nie chciał, by wszystko wróciło do normalności. Wydawało się, że narcyz chce zniszczyć wszystko to, co budowaliście razem. Aż w końcu pewnego dnia narcyz zniknął. Zniknął, jakbyś nigdy nie istniał, jakbyś nigdy nic dla niego nie znaczył. Jakby przez cały ten czas odgrywał pewną rolę.
Jak narcyz może tak cię zostawić, jak gdybyś nigdy nie istniał? Jak narcyz może odejść, jak gdybyś nigdy nic dla niego nie znaczył? Czy nie ma serca? Czy nie ma uczuć? Czy nie ma duszy? Czy to tylko była gra? Czy przez cały ten czas narcyz z tobą pogrywał? Odgrywał rolę, tak jak aktor w teatrze czy w filmie. Prawda jest okrutna i bolesna. Dla narcyza to nic takiego odejść od ciebie. Niezależnie czy byliście razem 10 miesięcy czy 10 lat, a może kilka dekad. Dla narcyza nie stanowi to większej różnicy. Dla niego to bez znaczenia, jaki okres czasu byliście razem. Narcyz nie jest w stanie wytworzyć więzi z drugim człowiekiem. Nie jest w stanie się przywiązać. Nie przypisuje ci większego znaczenia czy wartości. Nie czuje tego, co ty. W umyśle narcyza każdego można zastąpić. Każdy pewnego dnia staje się zbędny. Ludzie nie mają dla narcyza większego znaczenia. A co za tym idzie, narcyz może ich porzucić i zniszczyć. Ludzie są dla niego jak mrówki, a świat to mrowisko. Ludzie dla narcyza są jak robotnicy. Mają pracować, by jemu żyło się lepiej. Nigdy nic nie znaczyłeś dla narcyza. Niezależnie jak brutalne i jak bolesne by to nie było, im szybciej przestaniesz się spierać z tym faktem, tym lepiej dla ciebie. Zaakceptuj to takim, jakim jest. Nie zrobiłeś nic złego. Po prostu trafiłeś na wybrakowaną kreaturę z ubytkiem mózgu. Narcyz nigdy o ciebie nie dbał. Narcyz nigdy cię nie kochał. Postrzegał cię jako obiekt. Postrzegał cię jako przedmiot. Postrzegał cię jako coś, co można wykorzystać. Jako coś, co można użyć do własnych celów, do własnych zadań, by coś osiągnąć. Coś, co bez ciebie było niemożliwe.
Narcyz skupia się tylko i wyłącznie na sobie samym i nie widzi, nie jest w stanie widzieć świata poza sobą, poza czubkiem własnego nosa. Narcyz nie ma empatii, nie ma zdolności do uczuć wyższych, nie jest zdolny do miłości, nie ma współczucia, nie ma sumienia. Nie jest w stanie widzieć cię jako człowieka. Postrzega cię jako rzecz. Rzecz, która ma służyć określonemu celowi. Narcyz nie może się z tobą połączyć. Nie może się z nikim połączyć. Może jedynie idealnie odgrywać rolę, imitować to, dzięki czemu ty połączysz się z nim. Narcyz nic do ciebie nie czuje. Uczucia narcyza są zarezerwowane tylko dla niego. Narcyz jest zamknięty we własnym, urojonym świecie. Żyje we własnej bańce, we własnej iluzji, fantazji. Nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością, którą ty widzisz. Nie jesteś w stanie do niego dotrzeć. To niemożliwe, by mu to wytłumaczyć. Dla narcyza to nic takiego, żeby cię zostawić. Byłeś dla niego tylko przedmiotem, tylko kimś, kto dawał mu zasilanie, kto dostarczał mu przeróżnych zasobów i korzyści. Kiedy narcyz osiągnął swoje cele, kiedy wykorzystał cię już, kiedy twoje zasoby się zmniejszyły, pogorszyły czy znikły, wtedy narcyz zmienia obiekt zainteresowań. Szuka kogoś, kogo jeszcze nie wykorzystał, kogo jeszcze nie zużył, kogo jeszcze nie zniszczył. Niezależnie co byś nie myślał, niezależnie co teraz myślisz, jak bardzo ważny byłeś dla narcyza, prawda jest brutalna i bolesna. Dla narcyza jesteś do zastąpienia. Każdy jest dla niego do zastąpienia. I każdy pewnego dnia zostanie zastąpiony kimś innym. Narcyz nie ceni nikogo. Wszystko, na czym mu zależy, to jego własne emocje, to jego własne uczucia.
Narcyzem rządzą jego emocje, nad którymi nie ma kontroli, których nie rozumie, nad którymi nie jest w stanie zapanować. Jeśli sprawiasz, że narcyz czuje się źle, zostawi cię z dnia na dzień. Zostawi cię z minuty na minutę. Zostawi cię w ułamku sekundy, bez zastanowienia, bez mrugnięcia okiem. Niezależnie ile twojego czasu, ile twojej energii czy pieniędzy zostało zainwestowane w związek, dla narcyza to nic nie znaczy. Jego to nie obchodzi. Nie jesteś w stanie kontrolować narcyza. Nie jesteś w stanie przemówić mu do rozsądku. Nie jesteś w stanie zmienić jego decyzji. Będzie to tylko postrzegał jako manipulację. Narcyz będzie wtedy myślał, że chcesz go zmanipulować. Narcyz będzie myślał, że chcesz sprawić, by zrobił coś, czego nie chce robić. To sprawi, że narcyz stanie się jeszcze gorszy. Jeszcze bardziej się zbuntuje. Sytuacja jeszcze bardziej zacznie wymykać się spod kontroli. Narcyz nie ma empatii. Nie obchodzi go, jak jego zachowanie wpływa na ciebie. Nie obchodzi go, że rani twoje uczucia. To akurat nawet go satysfakcjonuje, bo narcyz jest sadystą. Dla narcyza każda napotkana osoba jest jedynie rozszerzeniem jego fałszywego świata, jego odbiciem fałszywej tożsamości. Jest jedynie przedłużeniem jego ręki lub odbiciem jego własnej niepewności, jego własnych wad. W świecie narcyza możesz być tylko idealny albo najgorszy z najgorszych. Nie ma nic pomiędzy. Wszystko, za co kochał cię narcyz, tak naprawdę nigdy nawet nie istniało. Narcyz nie znał ciebie. Nie jest w stanie nikogo poznać. Narcyz nie wie nawet, kim sam jest. Nie ma własnej tożsamości. Nie wykształciła się ona w prawidłowy sposób. Nigdy nie znałeś narcyza. Oglądałeś jedynie rolę, którą odgrywał. Widziałeś jedynie to, co chciałeś zobaczyć.
Narcyz wiedział, czego chcesz i dokładnie ci to dał. Robił to, by cię zwabić, by cię usidlić, by cię złapać w pułapkę i wykorzystać. Wszystko, co myślałeś, że wiesz o narcyzie, nie istnieje. Ta osoba, którą pokochałeś, z którą wiązałeś plany na przyszłość, na resztę życia, nie istnieje. Nigdy nie istniała. To była tylko iluzja. Żyłeś iluzją. Żyłeś w Matrixie. Żyłeś w świecie, który wyglądał na prawdziwy, ale taki nie był. Narcyz odbijał twoje pozytywne cechy. Sprawił, że pokochałeś swoje lustrzane odbicie. Po wszystkich trudnościach, które doświadczyłeś w życiu, chciałeś wierzyć, że w końcu natrafiłeś na coś dobrego. Chciałeś wierzyć, że w końcu odnalazłeś coś, czego szukałeś. A narcyz cię oszukał. Narcyz cię wykorzystał. W pewnych okolicznościach narcyz może czuć coś w rodzaju zauroczenia na samym początku, przez krótki okres czasu, ponieważ na początku widzi cię jako rozszerzenie idealnej wersji siebie samego. Widzi cię jako idealne odbicie siebie samego. Narcyz nigdy tak naprawdę nie kochał ciebie. Narcyz nie może kochać ciebie. Nie jest w stanie pokochać drugiej osoby. To wynika z faktu, że narcyz postrzega innych ludzi jako przedmioty. Wszystko, na czym zależy narcyzowi, to to, co możesz dla niego zrobić. To, jak możesz sprawić, że się poczuje. To jest idea miłości narcyza. Nie ma w niej żadnych uczuć. Nie ma w niej uczuć, o które tobie chodzi. Narcyz nie jest w stanie się z tobą połączyć. Nie może się do ciebie przywiązać. Być może właśnie dlatego nie mieliście żadnych głębszych, bardziej znaczących rozmów, a wszystko wydawało się takie powierzchowne, takie płytkie. Z narcyzem nie odnajdziesz żadnej głębi, bo jej po prostu nie ma.
Ze zewnątrz jest tylko fałszywa powłoka, fałszywa tożsamość, a pod spodem nie ma nic takiego, co chciałbyś ujrzeć. Nie ma nic dobrego. Jest niewykształcona tożsamość o samych negatywnych cechach. Jest niczym puszka Pandory, której lepiej nie otwierać, której lepiej nie zobaczyć. Wszystko, co stosuje na tobie narcyz, to cechy osobowości, cechy charakteru innych ludzi, poprzednich partnerów. Narcyz jest poskładany z wielu różnych osób. Jest miksem tożsamości. Odgrywa, imituje to, co uważa za cenne, ale nie ma to nic wspólnego z jego własną tożsamością. Naśladuje, kopiuje to, co jest atrakcyjne, co jest przez wielu pożądane. Narcyz nie jest w stanie dać ci niczego, co jest prawdziwe. Nikt nie jest w stanie zbudować z narcyzem związku na solidnych fundamentach. Niezależnie jak wysokiego budynku, jak długiego związku nie zbuduje się z narcyzem, to zawsze się zawali, bo nie ma fundamentów, jest zawieszony w przestrzeni, wisi w powietrzu i to tylko kwestia czasu, aż upadnie, aż się zawali. Związek z narcyzem to domek z kart, gdzie każda karta jest jedną z negatywnych cech narcyza, której w końcu doświadczysz i nie będziesz mógł jej znieść. Dlatego narcyz tworzy iluzję, dlatego tworzy idealną tożsamość, bo wie, że nikt nie chciałby go takiego, jakim jest naprawdę. Nikt nie pokochałby go takiego, jakim jest naprawdę. Narcyz stworzył fałszywą tożsamość, ponieważ chciał być kochany. Pragnął akceptacji. Chciał poczucia przynależności, ale dzięki temu wszystkiemu sprawił, że kochanie go było niemożliwe. Wszystko, co narcyz ma, to jego fałszywy charakter, to jego fałszywa tożsamość. Narcyz nie istnieje.
Dla niego to nic takiego, zostawić cię w mgnieniu oka. Narcyza nigdy nie było w związku z tobą. Narcyz wie, że to nie miało żadnej przyszłości. Dla niego to była tylko gra. Wszystko dla narcyza jest grą. Wszystko dla niego jest manipulacją. W chwili, gdy zaczynasz się orientować, że coś się nie zgadza, narcyz już wie, że musi zniknąć. Możesz już go nigdy więcej nie zobaczyć. Jeśli uważa, że gra skończona. Jeśli narcyz został przyłapany i nie ma już bariery ochronnej, wtedy znika. Wtedy jego jedyną opcją jest ucieczka. Próba ucieczki od bólu jest tym, co powoduje więcej bólu. Gabor Mate.
Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.